Komentarz, po którym mam ochotę wyć. Już ci mówię, co to jest. Kiedy poruszam jakieś kwestie męsko-damskie, związkowe, relacyjne, małżeństwa i tak dalej i czytam: lepiej jest być samym, niż być w byle jakim związku. Noż przecież ludzie kochani, powiedzcie mi, jaka część waszego rozumowania nakazuje wam wybór pomiędzy dżumą a cholerą? Bo to jest tak. To jest po prostu jakby wybrać, jaka trucizna będzie lepsza. Nie wiem, jaka tortura byłaby lepsza. Ludzie, po co w ogóle wchodzić w taką analizę, co by było lepsze, to jest złe, to jest złe, które zło byłoby lepsze? A nie przychodzi ci do głowy, żeby porozglądać się po świecie. Ja nie mówię o mnie, już tam nie mówię o sobie, ale porozglądać się po świecie i zobaczyć, że są ludzie naprawdę w związkach cudownych. Cudownych. Można popatrzeć wśród swoich bliskich, jak nie masz bliskich, to wśród ludzi z wielkiego świata, jak nie z ludzi z wielkiego świata, to wśród jakichś tam artystów, muzyków, no nie wiem. Ale słuchajcie, może takich ludzi nie ma dużo, ale są. Chociażby dla mnie Omena Mensah i Rafał Brzoska, mam nadzieję, że nie pomyliłam nazwisko, nazwiska nie pomyliłam. W każdym razie, słuchajcie, tacy ludzie są, którzy mają związki pełne radości, bliskości, zaufania, wspierają się, razem rozwijają, dają sobie naprawdę wsparcie i zrozumienie, gdzie razem idą przez życie na dobre i na złe, świetnie się razem bawią, mają wspólnych przyjaciół, razem spędzają wakacje, nie muszą mieć przed sobą sekretów, tajemnice ich nie kręcą, żeby tam jeden przez drugim, mają wspólne budżety, świetnie, naprawdę, no, nie mogą bez siebie żyć. I są tacy ludzie. I ja powiem nieskromnie, ja takim związku małżeńskim aktualnie jestem. I będę się chwalić, bo ktoś mi powie, ktoś tam czasem mówi, że przemądrzała jestem. No jak odnoszę jakiś tam sukces, to mówię o tym. Nie będę tego ukrywała. Tak jak Biblia mówi, nie zapala się światła i nie kładzie się pod korcem. Dlatego ja nie mam zamiaru milczeć, bo kogoś gdzieś moja pewność siebie razi, tak? No to jest jakby problem tej osoby. Ja wzoruję się na ludziach, którzy odnieśli sukces. Ja wyszukuję jakby mindsetu, sposobu działania, myślenia, rozumowania ludzi, którzy odnieśli sukces. Wydaję na to spore pieniądze, rozwijając się i dążę do szczęścia. Każdy wybiera sam. Ale słuchaj, jest możliwe mieć na tej ziemi, nie w niebie, na tej ziemi cudowne małżeństwo, gdzie nie musisz się obawiać, gdzie nie musisz myśleć, gdzie jest twój mąż, gdzie jest twoja żona, gdzie nie musisz się zastanawiać, czy jak, nie wiem, <clears throat> zajmiesz się sobą i swoją pasją, to ta osoba już zaraz pójdzie gdzieś tam w długą i będzie robiła coś złego. No nie, tacy ludzie są, takie związki są na świecie, jest ich bardzo dużo. Jeżeli nie masz takich ludzi, idź do miejsca, gdzie zwykle nie chodzisz, popatrz na innych ludzi, poprzyglądaj im się, nie każdy walczy, nie każdy ma toksyka, nie każdy ma psychopatę, które cię wyniszcza, nie każdy ma kogoś, kto cię dołuje. Naprawdę, są piękne związki. I ty zamiast wybierać mniejsze lub większe zło, to wybierz taki związek, o którym marzysz. Proste.